Ja myślę, że trzeba robić swoje. Trzeba zapisać to, co zostało nam obiecane przez naszego nowego prezydenta i liczyć na to, że dotrzyma słowa, bo człowieka, mężczyznę poda- poznaje się po czynach, a nie po słowach. Powiedział gdzieś, że chce być prezydentem wszystkich Polaków. Więc mam nadzieję, że słowa dotrzyma, że niezależnie od tego, jaki kto ma kolor skóry, jaką mam orientację, czy chce mieć dzieci, które pochodzą właśnie z in vitro, będzie wszystkich nas prezydentem. Robiłam projekt w ramach Ambasady Tolerancji u mnie Fundacji. Zaprosiłam dwadzieścia pięć gwiazd specjalnie wybranych, które zaszczyciły mnie swoją obecnością i wsparły projekt tolerancji. Tomek Olejniczak zaprojektował bluzy. Wszyscy ubraliśmy się w czarne bluzy z hashtagiem złotym tolerance i zrobiliśmy wspólne zdjęcie z Pałacem w Wilanowie w tle. Oprócz tego były sesje mniejsze w grupach, a to wszystko po to, żeby pokazać, że wszyscy jesteśmy różni, wszystkie gwiazdy są różne, ale jesteśmy równi. Chciałam, żeby to były bardzo różne osobowości, więc i byli muzycy, na przykład był Sobota, raper ze Szczecina, był Sławek Uniatowski, była Majka Jeżowska, która kiedyś dawno stworzyła piosenkę Kolorowe Dzieci, była Mała Sami, która u mnie w fundacji jest wolontariuszką i robi warsztaty Obywatel Świata. Była Monika Olejnik ze swoimi bratankami. I Monika ma wspaniałą, kolorową rodzinę. Jej bratankowie są tak jak ja mulata, mulatami. Był jej bratanek właśnie Adam, którego serdecznie pozdrawiam, kochanie, bo jesteś po prostu przeuroczym facetem. Takich dwóch bohaterów było ba- bardzo wyjątkowych i chciałabym bardzo o nich powiedzieć. Był to Tomek Kowalski, chłopak, który wygrał Must Be The Music w ubiegłym, w ubiegłym roku bodajże. Niestety uległ wypadkowi. Dziś jeździ na wózku i słuchaj, on bez w ogóle zająknięcia, gdy zadzwoniłam do niego, że robię sesję, w której chciałabym pokazać różne osobowości telewizyjne, żeby pokazać, że wszyscy jesteśmy różni, ale równi, w ogóle bez słowa powiedział, okej, będę. My co chwilę narzekamy na wszystko. Jak ja widzę faceta, który nie dość, że ma świetny głos, zdarzyła się jakaś tragedia w życiu, a on tego nawet nie pokazuje i jeszcze pomaga innym, uczestnicząc właśnie w takiej sesji, to jest dla mnie po prostu dzisiaj Bogiem.